Słyszysz to? To tylko wibracje. Drgania powietrza, które z określoną częstotliwością i siłą uderzają w błonę bębenkową w twoim uchu. Czysta fizyka, nic więcej. A jednak coś się dzieje. Ta sama fizyka sprawia, że serce bije ci szybciej, gdy słyszysz motywujący utwór na siłowni. Ta sama fizyka sprawia, że czujesz spokój, słuchając klasycznego utworu podczas pracy. I ta sama fizyka potrafi wywołać przerażenie, gdy oglądasz film, w którym ścieżka dźwiękowa buduje napięcie, zanim jeszcze cokolwiek strasznego pojawi się na ekranie. Jak to możliwe? Jak zwykłe, bezosobowe fale ciśnienia, podróżujące przez pokój, stają się czymś tak intymnym jak uczucie, wspomnienie czy motywacja? Gdzie na długiej i krętej drodze między uchem a świadomością bezduszna mechanika zamienia się w poezję? To jedno z największych pytań na styku neurobiologii, psychologii i sztuki. Zacznijmy od początku, od samych dźwięków. Fala dźwiękowa ma kilka podstawowych cech. Jej częstotliwość decyduje o wysokości dźwięku, amplituda o jego głośności. Ale jest też coś jeszcze – barwa. To właśnie barwa dźwięku sprawia, że fortepian i gitara grające dokładnie ten sam dźwięk brzmią zupełnie inaczej. To złożona mieszanka tonu podstawowego i jego cichszych wielokrotności, tak zwanych alikwotów. To one nadają dźwiękowi jego unikalny charakter, jego teksturę. Nasze uszy i mózgi są niewiarygodnie wyczulone na te subtelności. Podróż tej złożonej informacji zaczyna się tutaj, w naszym niesamowitym aparacie słuchowym. Kiedy fala dźwiękowa wprawia w drgania błonę bębenkową, te drgania są wzmacniane przez trzy najmniejsze kości w naszym ciele: młoteczek, kowadełko i strzemiączko. Działają jak precyzyjny, biologiczny wzmacniacz. Stamtąd wibracje trafiają do ślimaka, struktury wypełnionej płynem, która wygląda, no cóż, jak skorupa ślimaka. I to tutaj dzieje się prawdziwa magia. Wewnątrz ślimaka znajduje się około 16 tysięcy mikroskopijnych komórek rzęsatych. Każda z nich jest nastrojona na inną, specyficzną częstotliwość dźwięku, niczym klawisze w fortepianie. Kiedy fala do nich dociera, uginają się i otwierają maleńkie kanały jonowe. To zamienia energię mechaniczną w sygnał elektryczny. To jest ten moment, moment translacji. Dźwięk przestaje być falą w powietrzu, a staje się informacją, złożonym kodem, językiem, którym posługuje się nasz mózg.
Pierwszy przystanek tej informacji to kora słuchowa w płacie skroniowym. To tutaj mózg wykonuje techniczną analizę. Rozkłada dźwięk na czynniki pierwsze. Jaka jest jego wysokość? Jaka głośność? Jaki rytm, tempo i barwa? Co ciekawe, kora słuchowa jest zorganizowana tonotopowo, co oznacza, że neurony reagujące na niskie tony znajdują się w jednym miejscu, a te reagujące na wysokie w innym. Działa to niemal jak mapa klawiatury fortepianu rozłożona na powierzchni mózgu. Ale analiza tonów i rytmu nie wyjaśnia jeszcze uczuć. Gdyby na tym się kończyło, muzyka byłaby dla nas tylko ciekawym zbiorem danych, a nie głębokim doświadczeniem. Tajemnica leży głębiej, w sieci połączeń, które kora słuchowa wysyła w najdalsze zakątki naszego mózgu. Sygnały wędrują do ewolucyjnie starszych części naszego mózgu, do układu limbicznego, naszego centrum zarządzania emocjami. Trafiają do ciała migdałowatego, które odpowiada za silne emocje, takie jak strach i przyjemność. To dlatego nagła zmiana tonacji albo potężne uderzenie perkusji może wywołać u nas ciarki. Trafiają do hipokampu, archiwisty naszej pamięci. I dlatego jedna konkretna melodia potrafi w sekundę przenieść nas 20 lat wstecz, na szkolną dyskotekę albo letni wieczór z przyjaciółmi. Dźwięk staje się kluczem do dawno zamkniętych drzwi. To zjawisko jest tak potężne, że w terapii osób z zaawansowaną demencją znajome piosenki z młodości potrafią czasem przywrócić wspomnienia i przebłyski świadomości, gdy zawodzą wszystkie inne metody. Jest jeszcze jeden kluczowy gracz. Układ nagrody i kora przedczołowa, czyli centrum naszego myślenia abstrakcyjnego i planowania. Kiedy słuchamy muzyki, nasz mózg nieustannie stawia hipotezy i przewiduje, co będzie dalej. Opiera się na wzorcach, których nauczył się przez całe życie. Kiedy refren wraca dokładnie wtedy, kiedy się go spodziewaliśmy, albo gdy harmonia rozwiązuje się w satysfakcjonujący sposób, kora przedczołowa sygnalizuje sukces, a układ nagrody uwalnia dopaminę. Tak, tę samą substancję, która jest związana z jedzeniem pysznego posiłku czy zakochaniem się. To uczucie napięcia i uwolnienia jest fundamentem tego, dlaczego muzyka jest dla nas tak przyjemna. Co ciekawe, w proces ten zaangażowany jest nawet móżdżek. Ta część mózgu, tradycyjnie kojarzona z koordynacją ruchową, odgrywa kluczową rolę w przetwarzaniu rytmu i timingu.
To móżdżek sprawia, że bezwiednie zaczynasz tupać nogą w rytm piosenki. Ale fundamentalne pytanie pozostaje. Dlaczego w ogóle ewolucja wyposażyła nas w taką zdolność? Po co nam to wszystko? Naukowcy wciąż się o to spierają. Jedna z teorii mówi, że muzyka jest echem naszego języka emocjonalnego. Smutna melodia często jest powolna i ma niski ton, podobnie jak głos osoby pogrążonej w smutku. Radosna muzyka jest szybka i wysoka, jak głos kogoś podekscytowanego. Nasz mózg używa tych samych narzędzi do interpretacji muzyki, co do interpretacji emocji w głosie innych ludzi. Inna, bardzo wpływowa hipoteza wskazuje na rolę społeczną. Muzyka i rytm były pierwszym spoiwem ludzkich grup. Wspólne śpiewanie, klaskanie, tańczenie to wszystko synchronizuje nie tylko nasze ruchy, ale i nasze stany emocjonalne. Badania pokazują, że podczas wspólnego muzykowania w mózgach uwalnia się oksytocyna, hormon przywiązania. Muzyka mogła być pierwszym portalem społecznościowym ludzkości, narzędziem, które z chaotycznej grupy jednostek tworzyło zgrany zespół, zdolny do współpracy. Od plemiennych pieśni, przez wojskowe marsze, po hymny narodowe, muzyka od tysiącleci łączy ludzi we wspólnoty. Jest też bardziej prowokacyjna teoria, zaproponowana przez psychologa Stevena Pinkera. Nazwał on muzykę słuchowym sernikiem. Według niego muzyka nie jest ewolucyjną adaptacją samą w sobie, a raczej technologicznym wynalazkiem. Czymś w rodzaju deseru dla mózgu, który stymuluje i łaskocze jednocześnie kilka ważnych dla przetrwania zdolności. Naszą wrażliwość na język, zdolność do rozpoznawania wzorców, kontrolę motoryczną i percepcję emocjonalnych zawołań. To przyjemny produkt uboczny, a nie fundamentalna potrzeba. Oczywiście wielu naukowców się z tym nie zgadza, wskazując na zbyt głębokie i uniwersalne korzenie muzyki, by była tylko sernikiem. To prowadzi nas do ostatniej zagadki. Skoro mechanizmy w mózgu są uniwersalne, to dlaczego mamy tak różne gusta muzyczne? Dlaczego utwór, który dla jednej osoby jest arcydziełem, dla innej jest nieznośnym hałasem? Odpowiedź leży w uczeniu się i kulturze. Nasz mózg uczy się rozpoznawać i czerpać przyjemność ze wzorców, z którymi ma najczęściej do czynienia. Muzyka, której słuchaliśmy w okresie dorastania, kształtuje nasze neuronalne ścieżki i na zawsze pozostaje silnie związana z emocjami z tamtego okresu.
To dlatego tak chętnie wracamy do piosenek naszej młodości. To także tłumaczy, dlaczego muzyka z odległej kultury może na początku brzmieć dla nas obco. Nasz mózg po prostu nie ma jeszcze wytrenowanych narzędzi do jej analizy. Więc następnym razem, gdy założysz słuchawki i włączysz ulubiony utwór, pomyśl o tej niesamowitej, wieloetapowej podróży, o fali ciśnienia, która staje się tańcem maleńkich kosteczek, o mechanice, która rodzi elektryczność, o informacji, która jest sortowana, analizowana i rozsyłana po całym mózgu, budząc duchy przeszłości w hipokampie, uruchamiając centrum rytmu w móżdżku i odpalając fajerwerki przyjemności w układzie nagrody. Muzyka to dowód na to, że jesteśmy czymś więcej niż tylko zbiorem komórek reagujących na bodźce. Jesteśmy rezonatorami. Potrafimy przetworzyć bezosobową fizykę wszechświata na najbardziej osobiste i głębokie doświadczenie, na uczucie. Nie jest tylko czymś, czego słuchamy. Jest czymś, co nas kształtuje, łączy i definiuje. I to jest chyba jedna z najpiękniejszych i najbardziej skomplikowanych tajemnic bycia świadomym.